Hej Iwona, czy zastanawiałeś się kiedyś, jak król Artur poradziłby sobie ze stadem velociraptorów?
Nie.
A może myślałaś kiedyś o tym, czy Alicja w Krainie Czarów jest w stanie pokonać Meduzę?
Też nie.
A może czy doktor Grant Jurassic Parka miałby szansę z Sindbadem Żeglarzem?
A to już prędzej.
A to już prędzej.
<laughs>
<laughs> Na te i wiele innych pytań odpowiedzą wam partie stoczone w grze Unmatched, czyli w nowym tytule od Regeneration Restoration Games, wydawnictwa, które przywraca do życia no, gry zapomniane już, takie jak na przykład tą Volcanic Island, czy jak to się nazywało, gdzie mieliśmy wielką planszę z, pla- z plastiku i dziwne różne rzeczy, albo Return to Dark Tower, taką bardzo zapomnianą już grę też sprzed wielu lat.
Mhm. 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 Mhm.
To jest właśnie wydawnictwo, które bierze stare gry i robi z nich coś nowego. I tak właśnie wzięli sobie grę z dwa tysiące drugiego roku, Star Wars Epic Duels bodajże, jeśli dobrze pamiętam, i przerobili ją w grę Unmatched, robiąc z niej e, oczywiście coś nowego, troszkę ją ulepszając, troszkę usprawniając i wydając w nowej, fantastycznej oprawie jako nowy, taki bardzo prosty, szybki system e, do grania w pojedynkach lub w teamach.
Mhm. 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 Mhm.
I pojedynkowali się w Unmatched Adam i tak, czyli pełna para.
I Iwona.
I opowiemy wam dzisiaj właśnie o naszych wrażeniach z pierwszego zestawu tej gry, czyli e, zestawu czterech postaci, które znajdziemy w pudełku nazywającym się Battle of Legends Volume jeden. Tak?
To taka recenzja niespodzianka tym razem.
Tak, recenzja niespodzianka, bo i niespodziewanie ta gra pojawiła się w polskich sklepach. W sensie w Trzech Trollach się nagle pojawiła, bo w innych jest już wyprzedana.
Mhm.
I gdy tylko ją zauważyliśmy, od razu ją kupiliśmy, żeby sprawdzić, czy jest to coś fajnego, bo całkiem ciekawe, pozytywne opinie ta gra sobie już zebrała za oceanem w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Na tyle pozytywne, że już w tej chwili zapowiedzianych jest sporo dodatków.
Tak.
Bo jest na przykład jaki dodatek?
E, o dinozaurach.
Tak, czyli Jurassic Park, gdzie mamy Velociraptory kontra myśliwe.
Mhm.
I na przykład doktor Grant będzie też jako pojedyncza postać.
Mhm.
Jest też dodatek już dostępny z Bruce'em Lee jako postacią. Jest też zapowiedziany kolejny zestaw, który będzie wprowadzał postacie z dziewiętnastowiecznej e, klasycznej literatury. Na przykład Drakulę, na przykład e, Sherlocka Holmesa, Niewidzialnego Człowieka i doktora Jekylla i mister Hyde'a.
Mhm.
E, jest też zapowiedziana seria e, inspirowana Buffy Vampire Slayer, między innymi.
Mhm.
Więc masa, masa, masa różnych dodatków. Wielka Stopa kontra Robin Hood. Jest taki zestaw do kupienia. Jeszcze go nie mamy, ale może będziemy mieć.
Ale może. Hmm.
A w tym zestawie, który my rozgrywaliśmy, mieliśmy do dyspozycji cztery postacie. I to była Meduza, tak, <laughs> Alicja, tak, Król Artur i Sindbad Żeglarz.
Mhm. Alicja? <laughs> Alicja, Meduza? Mhm.
Czyli kompletnie niedobrani, jak zresztą sama <laughs> nazwa wskazuje, bohaterowie, którzy będą i byli, rywalizowali w pojedynkach na takiej planszy. W takich pojedynkach, które troszeczkę by przypominać mogły wszystkim fanom gier takich właśnie pojedynkowych.
Mhm.
Warhammer Underworlds na przykład, między innymi.
Mhm.
Albo takie bardzo proste skirmisze jakieś. Coś w tym stylu, tak?
Mhm.
Gdzie mamy planszę, gdzie mamy jakieś figurki i jakiś zestaw mechanik, który pozwala nam ruszać się po tych planszach i się wzajemnie tłuc. I tutaj tym jakimś zestawem mechanik jest asymetryczna talia kart, prawda?
Mhm. Tak.
Każda z postaci ma swoją własną, przepięknie ilustrowaną przez Olivera Barretta talię kart.
Mhm. Grafiki są piękne. Mhm.
Mhm. I ta talia kart określa nam główne możliwości naszej postaci i to, czym ona będzie się różnić od innych postaci.
Mhm.
A cel jest prosty, bez względu na to, jaką tam postacią gramy, musimy po prostu bohaterów z planszy stłuc, czyli wziąć bohatera po prostu, zbić mu jego życie do zera.
Mhm.
Każda z postaci ma troszkę inną liczbę punktów życia, każda z postaci może mieć też innych sidekicków, czyli pomocników, którzy są symbolizowani na planszy przez żetony, które również mogą podejmować pewne akcje i mają też przypisane pewne karty, często w talii.
Mhm.
No i właśnie manewrując po, talii, po tej planszy, wykorzystując karty po to, by wykonać ruchy, by zaatakować, staramy się tak gracza przechytrzyć, tak go taktycznie wymanewrować, żeby wygrać.
Mhm. Tak.
No i jak wygląda rozgrywka, co? Bo to, co nas kupiło, to już chyba wszyscy wiedzą.
Mhm. Tak.
Oprawa, prostota.
Oprawa przede wszystkim, tak, i, i prostota, i też y, łatwość tej rozgrywki, bo ostatnio celujemy raczej w takie gry y, troszeczkę łatwiejsze, szybsze do rozegrania.
Tak, żeby, żeby sobie odbić trochę te kickstarterowe molochy.
Tak. Mhm. No. A y, rozgrywka jest bardzo prosta.
Dokładnie tak.
Mamy karty, zagrywamy te karty, e, możemy się ruszyć.
Mhm. Tak, czyli mamy w swojej turze trzy możliwości, tak?
Mhm, tak. Możemy się ruszyć, możemy zaatakować i zagrać.
I zagrać kartę z knucia takiego jakby.
Mhm, tak, takiego, no.
Scheme, tak tutaj jest nazwane to.
Takie knucie. Mhm.
No i jak wyglądają te poszczególne akcje? Jeśli chodzi o akcję ruchu, jest to jedyna poza specjalnymi efektami kart e, akcja, która pozwala nam przy okazji dociągnąć kartę.
Mhm.
Więc chcąc wykonać akcję manewru, bo ona się tak tutaj nazywa manewry, pociągamy kartę, co jest obowiązkowe i opcjonalnie możemy się ruszyć o liczbę pól jaką ma nasza postać, tak?
Mhm.
Każda postać ma swoją wartość szybkości, szybkość ruchu i możemy wtedy wszystkimi naszymi figurkami poruszyć na planszy o tyle pól, ile tam jest wskazane.
Mhm.
Możemy też ten ruch, ruch troszeczkę przyspieszyć, zagrywając jakąś kartę z ręki i wykorzystując wartość boost, tak? Czyli przyspieszenia z danej karty.
Mhm.
Więc na przykład jeżeli zależy nam bardzo na ruchu, to odrzucamy wtedy kartę na discard i w tym momencie wykorzystujemy ten nasz ruch, tak, plus tą wartość dodatkową.
I biegniemy.
Więc to jest jakby jedna możliwość, czyli dociągnięcie karty oraz ruch.
Mhm.
Druga to ta akcja skim, czyli tego takiego knucia właśnie, czyli to jest zagranie tak zwanych kart natychmiastowych, takich kart, które są kartami typowo wydarzeń.
Mhm.
One są oznaczone błyskawicą w talii i robią jakieś specjalne rzeczy.
Mhm.
Albo pozwalają dobrać karty, albo się uleczyć, albo się teleportować na przykład gdzieś, albo ciągnąć coś z discardu. No różne są bariery w zależności od tego, jaką gramy postacią, bo każda postać ma troszeczkę inne, ciekawe elementy.
Mhm.
A trzeba tutaj w tej grze pamiętać o tym, że discard to jest już kaput, tak? Jeżeli coś poszło na, na talię kart odrzuconych, znaczy na stos kart odrzuconych, to już do nas raczej, jeżeli nie mamy jakichś specjalnych kart, które na to zezwalają, nie wróci.
Tak. Mhm.
Czyli nasza talia jest jednorazowa, my jej tu nie przewijamy, czyli musimy bardzo e, uważnie zarządzać ręką, tak? Tym, co ma, tym, co mamy na ręce, żeby nam e, się, żeby się z kart za szybko nie wypstrykać, tych, które chcemy zagrać później.
Mhm.
Mając też na uwadze, że limit kart na ręce to jest siedem, tak. Więc te ponad siedem musimy odrzucać, więc trzeba tu bardzo, ale to bardzo dużą uwagę przykładać do zarządzania kartami i tym, co pociągliśmy i jak będziemy tego używać. Kiedy się ruszyć, żeby dociągnąć, kiedy zaatakować i tak dalej.
Mhm.
Dużo jest tu takiego manewrowania w obrębie tych prostych trzech akcji. No i ostatnia akcja, atak.
Czyli atak. Mhm.
Atak wykonuje się bez użycia kostek. Wygląda to w ten sposób, że najpierw deklarujemy cel, który możemy zaatakować. Mam, mamy dwa rodzaje ataków, jest atak zasięgowy i atak w zwarciu. Atak w zwarciu to po prostu atak na pole obok nas. Pola są tutaj okrągłe, łączone z liniami. Zazwyczaj łączą się trzy pola ze sobą, ale czasami mniej.
Mhm.
Więc te pole, które obok nas jest połączone nieprzerwaną linią, to po prostu możemy zaatakować. A zasięgowe to atakowanie w obszarze jednej strefy. Strefy są tu oznaczone kolorami, czyli kilka pól zawsze obok siebie jest jednego koloru, następne kilka innego i po prostu tak, tak wygląda atak zasięgowy.
Mhm.
Więc nie ma żadnego wytyczania linii wzroku, żadnego sprawdzania, czy coś nam blokuje, czy nie. Po prostu jeżeli jest w tej strefie, to atakujemy zasięgowo.
Mhm.
Następnie na, mamy wybór karty, czyli musimy zagrać jedną zakrytą kartę, która pasuje do tego, kto atakuje, czyli do naszej postaci atakującej. Czyli jeżeli ja atakuję meduzą, to muszę zagrać kartę z opisem meduza lub dowolną, czyli z opisem N, tak?
Mhm. Any. Mhm.
Nie mogę zagrać mojej karty z opisem harpie, bo tylko harpie mogą używać kart harpii.
Mhm.
Tak to wygląda tutaj. I taką zakrytą kartę ataku, bądź uniwersalną, czyli taką, którą można użyć do ataku i do obrony, zakrywam zakrytą. Następnie Ten, kto jest celem ataku, może zagrać kartę do obrony, czyli kartę typu obrona bądź uniwersalną, również pasującą do broniącej się postaci.
Mhm.
I później te karty odsłaniamy i porównujemy wartości na tych kartach. Jeżeli ja jako atakujący mam wyższą wartość od broniącego się, to wygrałem. Jeżeli e, wartość jest e, niższa bądź równa, no to niestety, ale no, wygrał tutaj przeciwnik.
Przeciwnik. Mhm.
Ale pamiętamy też o tym, że te wartości możemy również w tej grze wzmacniać.
Mhm.
I za takie wzmocnienie może posłużyć na przykład karta Boost, co może robić Król Artur, czyli on może boostować właśnie ataki, ale mogą być też tam specjalne zdolności po prostu na tej karcie, które opisują literalnie, jak ten atak jest wzmocniony, czy on jest w ogóle wzmocniony, czy nie.
Mhm.
I polega to na tym, że takie rozstrzygnięcie ataku wykonujemy w takich kilku krokach. krokach. Najpierw sprawdzamy karty yy, co do słowa kluczowego, kiedy rozstrzyga się ich efekt. Czyli czy robi się to natychmiast, czy podczas o, e, walki, czy po walce.
Mhm.
Najpierw są sprawdzane wszystkie karty natychmiast i wprowadzane ich efekty, na zawsze broniący się. Jeżeli są dwa takie same efekty, to broniący pierwszy rozstrzyga swój efekt. Następnie są y, efekty w czasie walki i tu również broniący się pierwszy rozstrzyga efekt i później y, wszystkie zdolności po walce i również broniący rozstrzyga efekt. I sprawdzamy te obrażenia właśnie w czasie during combat, tak?
Mhm.
I zadajemy w, tym, w tej fazie during combat, czyli w czasie walki, tyle obrażeń, ile ostatecznie e, przewyższa jakby ten nasz, nasza siła ataku, wartość obrony danego bohatera, który był atakowany.
Mhm.
I w tym momencie ten bohater, który był atakowany, zsuwa sobie na tym takim swoim liczniku życia tą wartość o tyle e, punktów obrażeń, o ile dostał hitów, tak, czyli tych obrażeń właśnie.
Hitów.
No i tak to wygląda. Jest to bardzo, bardzo prosty system, system nielosowy w tym sensie, że karty, które są zagrane, już nigdy na rękę raczej nie wrócą, więc to, co zostało zagrane, jest już zagrane i jest jawne dla wszystkich, czyli przeciwnik jest już pewien, że taka karta raczej do ręki nie wróci.
Mhm.
Nawet na tych kartach jest napisane, ile kopii z danej karty, więc jeżeli widzi przeciwnik trzy karty w tym discardzie danego rodzaju, to wie, że już takiej karty przeciwnik nie ma.
Mhm.
Z tego też względu ta gra bardzo mocno polega na poznaniu wzajemnie własnej talii oraz przeciwnika, no i premiuje zdecydowanie wyrównane walki w tym samym gronie. Nie jest to gra, w którą można usiąść i zagrać ze świeżakiem, który w życiu w to nie grał, bo on raz raczej, raczej, raczej go zmiażdżymy, tak?
Mhm. Mhm.
Bo my wiemy już tak, jakie karty lepiej trzymać na później, jak manewrować na pola i tak dalej.
My znamy już te karty. Mhm.
Więc jest to gra prosta, która bardzo fajnie działa w takim zwartym gronie, gdzie często w nią gramy z jedną i tą samą osobą, z jednym i tym samym gronem e, osób.
Mhm.
No i tak sobie ona się toczy, tak? Czyli właśnie podejmujemy sobie te akcje, e, wybieramy sobie jedną akcję, którą robimy, czyli właśnie manewrowanie, knucie bądź atak.
Mhm.
Następnie przeciwnik robi to samo, my robimy to, przeciwnik robi to, my robimy to i tak do momentu, aż jedna z postaci zostanie pokonana albo aż się skończy talia, bo kiedy się talia kończy, to co turę dostajemy obrażenia, gdybyśmy mieli te karty sobie pociągnąć.
Mhm.
No i tyle.
Mhm.
Bardzo, bardzo, bardzo prosta gra, e, zaskakująco wręcz prosta, która głównie czerpie swoją różnorodność właśnie z tych talii, które e, mają najróżniejsze efekty, które są mocno dopasowane do tych asymetrycznych postaci, bo król Artur będzie mocniej atakował, Alicja będzie zmieniała swój rozmiar co chwilę, więc będzie miała czasami bonusy do obrony, kiedy jest bardzo mała, a do ataku, kiedy jest bardzo duża.
Mhm. Mhm. A czasami do ataku. Mhm.
Będziemy mieć na przykład jeszcze tą Gorgonę, która ma te meduzy i które będą, e, znaczy meduzy, Gorgonę, <laughs> czyli meduzę, która ma harpie, które są dość mobilne i potrafią ją tak chronić, tak, nie pozwalają do, dostępu do niej jakby uzyskać przez innych bohaterów, dzięki czemu ona może łatwo atakować na dystans, jest mobilny Sindbad bardzo, więc są najróżniejsze postacie i właśnie poznawanie tych kart, tych postaci i poznawanie ich słabych i mocnych stron jest największą przyjemnością tej gry.
Mhm. Yy, harpia. Mhm. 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 Tak.
Tak. No, no i to teraz może tak w telegraficznym skrócie.
Mhm.
Temat jest tutaj jakiś tam szalony.
Mhm. Yy, no, jeżeli chodzi, no tak, szalony temat i taki zupełnie troszeczkę abstrakcyjny są te postacie, yy, które znamy z baśni, yy, fajnie przedstawione graficznie, tak?
<laughs> Mhm.
Ale żeby czuć, że to jest, nie wiem, tam ta Alicja, tak?
Jakieś
No to
to tak jakoś tak, no może nie jakoś bardzo mocno, nie?
<laughs> nie jakoś bardzo mocno.
Są pewne cechy, które pozwalają to odczuć.
Mhm. No na przykład, że jest mała, że jest duża, tak?
Zmiana rozmiaru.
Że ma tego pomocnika, tak.
Ta gorgona, która pozwala y, zamieniać w kamień i tak dalej.
Mhm.
No są tam jakieś tam bajerki, ale nie jest to jakaś gra ekstremalnie tematyczna.
No to są takie smaczki. Mhm.
To jest raczej taki fajny, taktyczny pojedynek z wykorzystaniem talii kart, gdzie po prostu staramy się zarządzać ręką i odpowiednio te karty sobie zagrywać.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o interakcję, no to ta gra żyje tym, tak? To jest sens tej gry.
Mm, tak. Tutaj jest walka, tak.
Walka, umykanie przed sobą, gdzieś tam bunkrowanie się może czasami, staranie się przechytrzyć wroga, tak zagranie kart, żeby on się wypstrykał ze swoich mocnych kart, obserwowanie tego, co już zagrane.
Mhm. Mhm.
To jest czysta walka yy, i czysta karcianka taka z po prostu przedstawieniem pewnych rzeczy na taktycznym polu walki.
Mhm. Tak.
Skalowanie?
E, no to tak.
No, ona się skaluje na dwa, dwa, na dwa tryby, tak?
No, no. Tak. Mhm.
Jeden na jednego albo dwóch na dwóch.
Mhm.
Innych opcji nie ma i to działa dobrze, bo w obu przypadkach e, gra jest odpowiednio napięta, gra jest e, odpowiednio zacięta Tylko że pamiętajmy o tym, że w pewnym momencie ta gra lubi się czasami dłużyć, tak?
Mhm.
Jeżeli gramy nie znając jeszcze dobrze tych postaci i gramy na przykład tak na, na takie przetrzymanie, tak?
Mhm.
Uciekamy po planszy komuś, no to może irytować, tak? Więc trzeba tutaj grać świadomie bardzo, bo możemy nieświadomie sobie tą grę troszeczkę <laughs> rozwodnić, tak?
Mhm.
W szczególności właśnie jak gramy w dwa na dwa, kiedy tych postaci jest więcej, rund jest więcej, to ta gra potrafi się dłużyć, więc raczej polecamy ją jako grę dwuosobową, ale czasami zdecydowanie możemy też zagrać sobie w parach, tak?
Mhm.
Bo jeżeli znamy te postacie, jeżeli mamy je ograne, to i gra nie będzie się dłużyła dzięki temu.
Mhm.
Okej. Regrywalność? Jaką, jaką tutaj dostrzegasz, Iwona?
To znaczy, jeżeli chodzi o regrywalność, to mamy stałe, tak? Te talie.
No więc nie zmieniał się.
No i nie zmienią się i ewentualnie co może ten y, dodatek, tak? Coś wprowadzić, te nowe talie, poznawanie nowych talii.
Tak, poznawanie nowych talii.
Y, no ale tutaj, jeżeli będziemy grać bardzo intensywnie, <laughs> to to się nam ogra.
To się nam ogra. To to jest taki troszkę obosieczny miecz, tak?
Mhm. Tak.
Więc z jednej strony fajne jest to, że te talie są stałe, więc możemy wyciągnąć i grać, a z drugiej strony no nie możemy ich modyfikować, więc na pewno prędzej się one ograją niż na przykład takie Warhammer Undergrounds.
Mhm. Mhm.
Ale też dzięki temu y, ta gra jest dość prosta i szybka, tak? No takie dwadzieścia minut.
Trzeba sobie tak dawkować, tak? Do.
Tak, to jest faj, fajna rzecz, żeby ją wyciągnąć na jakiś coffee table, bo ona nie jest duża, można ją wszędzie rozegrać, ponapawać się ilustracjami, pobawić troszeczkę, po, ponaparzać.
Mhm.
Bardzo sympatyczna rzecz dla nas, takie lightowe, powiedzmy coś bardziej ameritraszowa wersja Neuroshima Hex, coś w tym stylu.
Mhm.
Szybko, przyjemnie i dynamicznie, żeby pograć na dwie osoby, więc no w takim kontekście to się sprawdza.
Mhm.
Wykonanie?
No to na, na pewno trzeba zwrócić uwagę na piękne grafiki, tak? To, to jest to, co nam, no, na pierwszy rzut oka, tak?
Tak, grafiki są obłędne.
Yy, przykuło uwagę.
Przykuło, tak, przykuło uwagę.
Yy, no, a plansza, no jest taka troszeczkę stonowana.
Stonowana.
Mi to nie przeszkadza, ja lubię tak.
Taka troszeczkę jest blada, nie jest, nie jest tak ładna jak grafiki na pewno, ale jest czytelna bardzo, to na pewno, to się, tu się tu liczy, żeby była czytelna.
Mhm. Mhm.
Fajnie, że jest no, przyjazna dla osób, które nie rozróżniają kolorów, bo mają, tak, są wzory, więc na tych obszarach, więc każdy obszar ma też inny wzór, więc to też jest bardzo, bardzo fajne, że o tym pomyślano.
Mhm. Tak, bo są wzorki różne na y, obszarach. Mhm.
Również ikony różnych ataków są kolorowe, nie tylko kolorowe, ale też różnego rodzaju są to ikony, więc też jest plus, więc no, da się w tą grę grać w każdym raczej towarzystwie.
Mhm.
Troszeczkę figurki no, nie są zbyt wybitne, <laughs> te pozy są takie sobie, jakość wykonania tych figurek też jest raczej przeciętna, raczej jak sprzed wielu lat.
Mhm.
No ten plus, że jak ktoś nie maluje figurek, to one są paćnięte waszem, więc troszkę te detale są bardziej wy, wy, uwypuklone, natomiast dla mnie to wygląda jak brudne po prostu, <laughs> więc średnio.
Mhm. Mhm.
Ale to raczej nie jest jakiś tam wielki minus, jeśli chodzi o to.
Przede wszystkim fajne jest to, że jest ładna, e, czytelna plansza i fajne karty.
Mhm.
I to, to jest to, co robi to wykonanie. No i solidna ta gra jest.
Tak.
Karty są w miarę, w miarę solidne. My je i tak zakoszulkowaliśmy, bo po prostu nam się bardzo podobają, ale chyba jakoś bardzo liche nie są. Okej, no to co?
No.
To podsumowanko, plusy, minusy.
Plusy, minusy. Mhm. E, plusik, e, no to na pewno dynamiczna rozgrywka e, i prostota, proste zasady, bardzo łatwo w tą grę wejść.
Tak. Mhm, i prostota. Mhm.
Mm.
Ale jeżeli chcemy grać kompetytywnie i tak wymagająco, no to trzeba trochę pograć i poćwiczyć, prawda?
Mhm. Tak.
Bo jednak trzeba poznać tą talię, trzeba wiedzieć, czego się spodziewać.
Mhm. Mhm. Tak. Plusik za ładne grafiki i za oprawę.
Mhm, oprawa.
Fajne też są te um, figurki postaci.
No fajnie, że, że są to figurki, a nie żetony, że są już złożone, że po prostu wyjmujesz i grasz.
No. Mhm.
To prawda. Nie są może wybitne, ale fajnie, że są, tak?
Ale są fajne.
I fajne są też te plastikowe żetony pomocników, bo każdy, każda postać, jak wspomnieliśmy, ma pomocnika.
Mhm.
Artur ma Merlina, Meduza ma na przykład Harpię, Alicja ma e, Jabber Smoka, więc...
Mhm.
E, Ach, kotka, to nie jest kotek, to jest Jabber Smok. I ona by chciała, żeby to był kotek, ale to nie jest kotek. No, więc bardzo, bardzo fajnie wykonana gra, zdecydowanie taka zwarta, ładna wypraska.
Mhm.
Jeżeli chcecie mieć tylko tą grę, tylko tą podstawkę, to jest to fajny taki po prostu zwarty produkt, tak?
Mhm.
Wypieszczony, wypielęgnowany, ładniutki. Natomiast jeżeli chcecie kolekcjonować, no to niestety wypraska nie nadaje się do tego, żeby wrzucać tam, wrzucać tam nowe elementy.
Mhm.
Ona jest idealnie zaplanowana, żeby mieć to jedno pudełko, bo wszystko ma swoje miejsce, ale nie ma tam zero miejsca na dodatki. Natomiast jest miejsce na koszulki, nawet jak największe.
Mhm.
Talia się wam zawsze zmieści w koszulkach, nawet, nawet tych oversize'owych, więc, więc to jest bardzo fajne. No i mówiąc już o tych taliach, no to ta różnorodność ich efektów, to, że faktycznie pasują do tych postaci, że część tych efektów dobrze oddaje wrażenie rozgrywki tymi postaciami, to zdecydowanie jest fajne i że pozwala na rozgrywanie tych pojedynków bardzo taktycznie, że trzeba planować, bardzo mocno zarządzać sobie tą ręką, wykorzystywać pewne obszary na planszy, to jest bardzo sympatyczne.
Mhm.
No i teraz takie plusy, minusy. Ta gra naszym zdaniem nie ma jakichś takich diametralnie istotnych wad, takich rzeczy, które można by uznać jako wadę samą w sobie gdzieś, tak?
Mhm.
Ma pewne cechy, które mogą niektóre osoby zniechęcić do grania i jakie to będą cechy? Przede wszystkim, no, może się czasami dłużyć, tak?
Mhm.
Jeżeli jeszcze nie poznaliście tych postaci, to możecie grać i się gonić po tej planszy i, i w pewnym momencie może wam już się ta rozgrywka troszeczkę dłużyć, ale jest to w jakiś sposób, jest to w jakiś sposób ograniczane systemem akcji, tak, że zawsze musimy te karty wydawać, a wydając karty ograniczamy sobie talię i koniec końców ta talia po prostu nam się skończy, tak, wyczerpie, więc ta talia, ta nie może też w nieskończoność ta gra trwać, ale zdecydowanie po pewnym czasie wyrobicie sobie po prostu już taki dryg i będziecie wiedzieć, jak te kolejne rozgrywki tak toczyć, żeby po prostu takiego gracza, który wam ucieka po planszy, odpowiednio załatwić i przydybać.
Tak. Uciekać. <laughs> Mhm. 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 Mhm.
Więc to jest tylko i wyłącznie bolączka gier pierwszych, tak? Gdy poznajecie dane talie.
Mhm.
Kolejna kwestia to te właśnie wykonanie. Tobie się podobają te figurki, mi tak średnio, uważam, że są takie przeciętne.
Tak.
Tobie się plansza podoba, ja również uważam, że jest przeciętna, więc to tylko i wyłącznie pokazuje, że jest to pewna cecha gry, która nie wpływa negatywnie dla wszystkich, jest to wyłącznie aspekt estetyczny.
Tak. No. <laughs>
No i kwestia, że to się jakoś ogra, tak? Po pewnym czasie te cztery talie się ograją, no ale po to ta gra jest planowana na wiele dodatków, żeby można było łączyć je ze sobą, żeby można było ścierać najróżniejsze dzi- dziwne pary.
Mhm.
Bruce Lee, żeby walczył z Gorgoną, żeby z dinozaurami <laughs> walczył, tak, Kung Fury można sobie zrobić, no więc są szalone naprawdę tutaj złożenia, są też postacie fanowskie, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby fanowską postać stworzyć, bo te karty się nie mieszają, talia jest spójna, jedna i one nie mają ze sobą nawzajem żadnych połączeń, dlatego można sobie talię samemu wydrukować i, i grać taką nową postacią, którą ktoś stworzył, więc to jest bardzo fajne.
Z dinozaurami. Mhm. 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 Tak.
No i może jeszcze kwestia dla kogoś istotna, że pomocnicy to są plastikowe żetony, a nie figurki też. Natomiast dla mnie jest to plus, ponieważ łatwo odróżnić, co jest pomocnikiem, a co jest faktycznym bohaterem, a niektóre karty odnoszą się konkretnie do bohatera, a nie do pomocnika.
Mhm. No.
No i to w sumie tyle <clears throat> o tej bardzo prostej, ale zaskakującej grze.
Jaka ocena?
Ja bym tej ocenie, tej ocenie, <laughs> tej grze dał ósemeczkę.
W tej grze? Ósemeczkę. Mhm.
Tak, to jest takie, myślę, solidne osiem, bardzo fajna, dość świeża, jak się okazuje, gra z fajnym systemem.
Mhm. My mieliśmy Pure Fun, także polecamy.
Tak, mieliśmy bardzo, ba-, bardzo przyjemnie spędzaliśmy przy niej czas, będziemy w nią grać. Pewnie kilka dodatków jeszcze kupimy, a na pewno wszystkie, które ilustrował ten konkretny e, ilustrator, artysta, czyli Oliver Barrett.
Mhm.
E, spróbujcie sobie w-, wpisać to w Google, tak, znaleźć tą, e, tą grę w Google i sprawdzić, jakie są inne prace tego autora, bo on między innymi tworzył świetne reinterpretacje mm, po prostu plakatów filmowych, tak?
Mhm.
Gdzie słynne plakaty z Gwiezdnych Wojen, które stworzył, no pewnie w niejednym salonie już wiszą. Więc naprawdę bardzo, bardzo warto sobie chociaż, nawet jeśli nie kupicie tą grę, poprzeglądać sobie, bo może trafią w wasz gust.
Mhm.
Jest to naprawdę bardzo fajne, stylizowane podejście do, do rozgrywki i serdecznie wam przynajmniej polecamy pooglądać, po, po, polukać, jak to wygląda, bo Unmatched jest zdecydowanie ładną grą, a przy okazji, jak się okazuje, też grą ciekawą.
Mhm. Mhm.
No, to tyle.
No i to tyle. Być może wrócimy do tej serii, jeżeli dojdą do nas jakieś dodatki. A na ten moment to ostatnia recenzja tego odcinka. Więc jeżeli słuchacie nas na y, jakimś podcastowym serwisie, czyli w Spotify'u na przykład, to jeszcze czeka Was Jaskinia Trzech Trolli.
Mhm.
A jeżeli y, słuchacie nas na YouTubie, to zachęcamy Was do spojrzenia tak, do innych recenzji, do subskrypcji naszego kanału.
To zachęcamy do innych.
Trzymajcie się, pozdrawiamy Was serdecznie.
Pa, pa.
Iwona i Adam. Pełna para. Pa, pa.
Pa, pa.